Cześć, dzisiaj będziemy grali w różne losowe gry, po prostu przygotowałem kilka takich gier różnych i zaczynamy od Do Not Fail IO, takiej gry, no właśnie takiej. Przez większość filmu prawie nie będę się odzywać, to jest po prostu luźny odcinek i no. Ja teraz chyba muszę spaść, ale chcę ściszyć dźwięki, no właśnie. No. Oj, oj! Spadło mi się tutaj coś. Raczej tak to wygram, bo tam ktoś gdzieś tam na dole jest. To akurat było łatwe, jest łatwe. Ogólnie co to jest? Jakieś skiny są? Okej. Okej. A tutaj? No, nazwa, okej, nazwa. Dobra. Nazwę się... No, tak jak zwykle. Czekaj, można emotkę na przykład? Można, ale jej nie widać, okej. Pyk, dobra. Zaczynamy tutaj od brzegu. Idziemy sobie tutaj, dobrze, dobrze, dobrze. Jako jedyni na razie, jako jedyny się utrzymałem tutaj na górze. Jest tu przejście, jest tu przejście, okej, ale już widzę się tu. No właśnie, będzie ciężko, okej. 8 graczy zostało, 7. Oj, 4, okej. Okej, pójdziemy sobie ładnie tędy. No, tylko dwóch jajków, no dobra. Kolejne łatwe zwycięstwo, dostaliśmy znowu 100 tutaj tych coinsów i czekajcie. Dobra, już tutaj jestem. Dobra, jeszcze tam za mało kasy, żeby kupić nowego skina, ale i tak zwykły biały skin nie ma znaczenia, ale raczej tak będę kupować. Kurczę, to ile tu osób naraz było? Nie, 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 ja zaraz spadnę. Dobra, udało się mi utrzymać. Ale było ten... O, dobra, przeskocz, dobrze, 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 dobrze. Coraz więcej graczy jest, zauważyłem, że tak standardowo jest coraz więcej... Oj, graczy! I też jest coraz trudniej.
Dobra, jest wygrana, jest wygrana. To jest wygrana, która trzecia z rzędu, tak? A nie, znowu reklama. Dobra, już jest po reklamie, bo niestety tych reklam. Troszkę jest okej. Ile jest graczy? 20 graczy, okej. Przed chwilą było chyba 15, więc tak to się zwiększa. Nie wiem, ile to jest max ogólnie w tej grze, może 100 nawet. Okej, dam radę przeskoczyć? No nie. Oj, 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 bardzo źle, bardzo źle, bo spadłem na platformę taką, na którą jeszcze nie planowałem. O jedną za tego, więc mówię, to jest coraz ciężej naprawdę z tym wygraniem, utrzymaniem się na tych platformach, no ale jest wygrana. Kolejna, okej. Okej, zagramy sobie jeszcze jedną rundkę i przechodzimy do kolejnej gry. Piszcie w komentarzach, czy podobają wam się takie luźniejsze odcinki, gdzie po prostu gram w takie gry. Mogę ściągnąć inne jeszcze gry takie, żeby ciągle nie były może te same. I wtedy bym mógł właśnie nagrywać dla was, ojej. Bym mógł nagrywać takie gry po prostu normalne, jak sobie po prostu gram i no tyle. Nie, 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 nie! Nie! Dobra, przechodzimy do kolejnej gry. Dobra, jesteśmy w kolejnej grze, a może bardziej aplikacji. To jest aplikacja, gdzie po prostu gdzie po prostu zgadujemy flagi czy takie rzeczy. Dobra, ja wybrałam sobie kolorowe flagi. Trzeba pokolorować flagi. Okej. Japonia. No to Japonia to akurat no bardzo łatwo. Co? Biały tu miał być. O. Okay. No właśnie, już biały być. Okay. Okay. Niemcy. Niemcy mi się zawsze ogólnie myliły. Ale teraz się nie pomyliłem. Okej. Japonia. Aha, już była. Okej, pyk. Dobrze. To by było Czekajcie, czekajcie. Nie. No okej. Francja. No to tak. Singapur. No dobrze, tutaj. No to chyba też trochę trudno znaleźć. Czekajcie, Chile, jak to było Chile, więc tak. To było tak na pewno, gwiazdka była tak. To było białe, a to było czerwone. Czekajcie. Stany Zjednoczone. Kurczę, czy ja muszę naprawdę malować te paski wszystkie? Aha, nie, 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 nie. Czekajcie, nie, wydaje mi się, że to powinno być, że na odwrót. No. Tak. No. No to Stany Zjednoczone Ameryki. Chiny. To na pewno jest takie, natomiast te gwiazdki są żółte i no, to jest Chin. Zjednoczone Emiraty Arabskie. Tu mogę się pomylić, wam powiem. Tu mogę się chyba pomylić. Nie, co? Nie, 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 nie. Tak, to nie, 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 nie. Tak, to powinno być czerwone, to powinno być białe. Tak. Nie. Nie, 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 czekajcie, mi się coś chyba pomyliło. Nie, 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 nie. Nie mogę sobie wyobrazić Zjednoczone Emiraty Arabskie. To było tak, to było tak. Nie, to też nie. Chyba, że to było tak. Nie, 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 to w ogóle nie. No kurczę, no Zjednoczone Emiraty Arabskie. Nie, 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 to musi być czarne gdzieś na pewno. No tak też nie. No tak, ja wiem, że te kolory, ale ja nie wiem, jak je ustawić. No tak też nie. Jeszcze jedno. No kurczę, nie, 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 nie. Dobra, ale mam problem, wam powiem. Bardzo wielki problem.
When the rest of me is down,
Nie, przecież właśnie coś tak myślałam, że ten czerwony będzie po tej lewej stronie. Kurczę, zapomniałem o tym. Dobra, Wielka Brytania.
I will try to knock them down.
No tu akurat problemu nie powinienem mieć.
Now I know
Rosja. Tutaj też problemu nie powinienem mieć. Ale oczywiście zawsze mi się te kolory mylą. Czekajcie, nie, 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 nie. Zawsze jakoś tam coś się na przykład kliknie. Źle, nie tak jak się chciało. No okej. Dobra. Południowa Afryka. Południowa Afryka. To jest też dosyć trudna chyba flaga. Mi się wydaje, czekajcie, nie, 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 troszkę źle chyba widzę, że coś mam. Nie, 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 nie. Czekajcie, tu tak, jak ja mam to sobie wyobrazić, to czekajcie, nie, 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 tu będzie tak, tu by było tak.
I got you
Może tu tak i tu tak. Nie, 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 nie.
go of you.
To nie tak. To nie tak.
Embrace. I'm latching onto you.
No, Południowa Afryka, RPA, RPA.
I got you in my space.
No. Korzystam z tej małej pomocy.
Of you.
Te kolory, czyli bez żółtego, no właśnie, no właśnie.
Embrace. I'm latching onto you.
Nie, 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 nie. Czekajcie, no tak nie, tak nie. No nie. A tu tak, no też nie, no nie, nie, nie. Może tak i może wtedy tu jakoś tak, albo nie tak, tak. Nie, no tak wtedy było. Dobra, Hiszpania. To jest łatwe akurat. Kiedy ten pierwszy poziom się w ogóle skończy? Może tak? Nie. Nie, dobra, na pewno będzie tak, na pewno będzie tak. Tak. Tak, ale nie.
No dobra. No nie, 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 nie. Z niektórymi flagami mam faktycznie problem. Jeśli chodzi o kolorowanie na przykład, ale ogólnie jak jest gotowa flaga i bym miał mówić, jaki to kraj, to dałbym radę. Ale my przechodzimy do kolejnej, chyba ostatniej nawet gry, ale nie wiem, bo chyba jeszcze dwie gry właściwie. Okej. Kolejna gra właśnie się włączyła. Nazywa się ona, czekajcie, jak to było? Na Lampcraft, coś takiego. Więc sobie zainstalowałem, pomyślałem sobie, że to może być dosyć ciekawa gra. Okay, zbudowałem pierwszy dom. Mogę tu wejść? Nie mogę. O, czekajcie, jest jakieś drzewo. Okej, tutaj też jest takie duże drzewo dosyć. Grube. Okej, i tu coś... O, tu jeszcze jest drzewo. Tutaj też jeszcze jest drzewo, okej. Okej. Da radę, da radę? Nie, troszkę zabrakło. No ale gdzie tu są jeszcze drzewa? Aha, dobra, bo tu ja teraz mam takie coś, że można... Jest jakiś sklep. Bo teraz jest kolejny cel, dobra. Jeszcze sobie powiem. Okej. Okej. To jest coś jest. Aha, tam jest coś kolejnego, dobra. Proszę bardzo. Starczy? Chyba tak. Nie wiem, o co chodzi, bo tak, tu jest sklep, tu jest co? Stronga, czyli taka jakaś przepalarnia, wykuwarnia, gdzie można sobie wykuć jakieś tam rzeczy. Tutaj tak, mamy taką jakby nieskończoną taką fabrykę drewna. Taką nieskończoną fabrykę drewna. Tam tutaj mamy co? Make tower stronger, czyli twórz wieżę, twórz silniejsze wieże, coś takiego. No to jest sklep. Aha, za drzewo możemy kupić pieniądze, okej.
Okej, to jest hospital, czyli mamy tutaj szpital. Okej, tam jest kolejny cel, który możemy zbudować. Wiecie co, ja myślę, że tak, ja bym kupił sobie właśnie tutaj tutaj coś takiego. Okej, teraz idę sobie tutaj zbudować. Jakąś rzecz. Ciekawe, co to będzie. Portal. Okej, portal do pierwszej walki, czyli to będzie jakaś gra. To widzę, że mamy drzewa, więc okej. Okej, tutaj mamy nasze pole, to jest nasze pole. Mi się wydaje, że to pole się powiększa, jak my robimy więcej rzeczy po prostu. Trochę tego drzewa tu mamy. Okej, i to jest nasz dom. Okej, wow! Dlatego trzeba, dobra, mi się wydaje, że mogę kupić. No nie, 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 to jest zła oferta. To jest, no dobra, nie, nie, nie. Słaba oferta. No, tu możemy się uleczyć. No dobra, to wydaje mi się, że po prostu możemy do tego pola i możemy w tą grę ogólnie grać, bo wydaje się... Ja mogę grać i nagrać, wydaje się... Fajne, co to jest? Aha, jakaś reklama, dobra. Okej, jest. Tutaj to jest takie przetrwanie teraz. Okej. Szybko, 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 szybko. To się dużo robi, tak zauważyłem. Pyk, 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 pyk. Dobra, dobra, szybko, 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 szybko. Dobra, tam to drzewo już olać trzeba i... Dobra, jest zbudowana wieża, która będzie tutaj... Okej. Aha, czyli się udało, tak? A możemy do następnej walki, albo możemy do domu wrócić. Okej. No, wydaje mi się, że może do kolejnej takiej tej walki wejść. Czekajcie, reklama. Okej. Tutaj zaczynamy sobie grać, proszę bardzo. Już pierwsza rzecz zbudowana. Więc super.
Na razie tyle wystarczy, tylko nie wiem teraz, po co to drzewo. Nie możemy nic ulepszać. Tutaj. Czy możemy ich bić? Tak, możemy, możemy, możemy. Wow! Za to dostajemy coinsy, super. Dobra, znowu reklama. No dobra, mi się wydaje, że ten odcinek już możemy skończyć. Ja sobie wrócę już do domu. I możecie zostawić tutaj łapkę w górę. No i napiszcie w komentarzu, czy lubicie takie luźne, całkowicie luźne odcinki. No i ja się już z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.